Zobaczcie tylko te filiżanki, jakie są piękne. Przedstawiają tutaj grzyba, dynia lub papryka, por, ale świetnie to wygląda, słuchajcie. Teraz jest odpowiedni czas nawet, bo mamy tę <laughs> jesień, także fajnie. Tu mamy coś Coffee Pelican, takie filiżanki. No fajne. I takie podstawki do tego. Chociaż nie ma sygnatury, ale fajnie to wygląda. 3,95. Ale świetny talerz, słuchajcie, taki głębszy. W kolorowe jajeczka 2,70. Fajnie, szklany. Super, bardzo ładnie wygląda, atrakcyjnie. Jeszcze taki piękny obraz zobaczyłam, 28 euro przez kogoś malowany. Przedstawia piękny bukiet kwiatów w wazonie. Bardzo ładny. Bardzo piękny. Tu jeszcze Wam mogę pokazać taką niesamowitą starość. Słuchajcie, łóżeczko dziecięce na kółeczkach. Wow, rewelacja. <laughs> No, no, jeździ, jeździ. Ale nie widzę, w jakiej cenie jest. A ciekawe, ciekawa starość, prawda? Wow, naprawdę. Robi wrażenie. Zobaczcie tutaj, jaki można fajny zegar dostać. Pisze przetestowany, także fajnie, 5,60 euro. No, fajny, bardzo ładny. Patrzcie tylko, jakie fajne, ciekawe naczynie. Sangria tutaj pisze, taki dzbanek 3,30. No, ciekawie wygląda. I tutaj jeszcze takie coś. Wow. Fajne. No jakbyście szukali czegoś belgijskiego, to można dostać tutaj taki piękny wazon. Wielki, ogromny wazon 37,80. Także pisze Made in Belgium. Tak, belgijski wazon, piękny. A jak ktoś lubi kurki, no to do ozdoby można dostać takie coś. 2,70. Fajne. No i tutaj jeszcze taki srebrny, fajny liść, 2,85. Fajnie, ciekawie wygląda. O, ma tutaj jakiś znaczek, słuchajcie.
No kiepsko widać, sama się nie mogę doczytać, ale coś tam, coś tam jest. Zobaczcie, jaką fajną skrzyneczkę można dostać, euro 80. Euro 80. To jest taka skrzyneczka, bardzo lekka. Takie ma zamknięcie. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda w środku, dlatego że można tutaj coś fajnego schować. Jakiś torunek. Bardzo fajne. Tutaj nawet możemy dostać taką pralkę firma Miele. I ona kosztuje, słuchajcie, 205 euro. Tutaj jest kolejna, a to jest chyba suszarka Beko. I ta kosztuje 170 euro. A tu mamy chyba takie radio, 10 euro. To jest głośnik, sleep set. Chyba funkcja budzenia. Tak. Tu jeszcze takie rzeczy. No i coś dla panów. Możemy dostać takie maszyny, słuchajcie, 80 euro. To jest chyba do rozrabiania betonu, do mieszania tej całej zaprawy, tak mi się wydaje, w tych wiaderkach. Ale jeśli się mylę, to mnie poprawcie. O, jest kosiarka. Kosiarka 30 euro. 30 euro. Tutaj jeszcze jakiś sprzęt 13 euro. O, grzejniki są nawet. Grzejnik 11 euro. No, to dobra cena, 11 euro. Tutaj jest taki grzejnik 20 euro, czarny, droższy. I jeszcze taki grzejnik. A tutaj taka lampa 8 euro. No, jakieś tutaj sprzęty są. To jest chyba do okapu. Okap. A to nie wiem, co to jest. 18 euro. Speed. No. I takie rzeczy. <gasps> Ale piękne meble. Ja cię, zobaczcie, jakie piękne. Ale mi się to podoba, słuchajcie. Jakie to jest śliczne. Wow. 75 euro. To jest takie lustro. Ale ładnie to się błyszczy. To jest takie błyszczące. I do tego mamy... Bo to jest, nie wiem, czy to jest barek, czy co to jest. A tutaj jestem ja. Dosyć obdarta jest, ale można odnowić. Nie ma klamek, nie ma klamek. Jest lustro.
To lustro mi się podoba, takie owalne, bardzo ładne. A tu jeszcze jakaś śliczna lampeczka, 15 euro. Takie dzieci sobie siedzą na ławeczce, tak. 15 euro. No tutaj są jakieś takie sprzęty, wiecie, garnki, szybkowary, coś do kawy. Nawet opiekacz do kanapek, 8 euro. No to trochę taniej, bo w sklepie 30 euro kosztuje nowy. A to co to jest? To jest coś do włosów może? 6 euro. <laughs> I tu jeszcze trochę różnych mebli dostaniemy. Ten stoliczek jest prześliczny. Trochę do renowacji by się nadawał. 16 euro. A tu jaki mebel, 22 euro. A to jest chyba część od czegoś, mi się tak wydaje. A tu jakie pianino piękne. Bardzo ładne. No klawisze trochę do życzenia pozostawiają. <laughs> Tu mamy wieszak, 16 euro na ubrania. Jakieś stoliki, stoliki. Tutaj, o, jaka fajna szafeczka, 12 euro z lusterkiem. To się otwiera. Takie surowe drewno, ale śliczne. Lubię takie coś, można to powiesić, widzicie? Można schować różne rzeczy, na przykład kieliszki, klucze, nie wiem, dezodoranty, różne zastosowania. A to dobrze, wow, ale to się fajnie otwiera. I to jest takie różnego rodzaju zastosowanie, fajne. Ekstra. Aha, teraz widzę, że to jest po prostu uszkodzone, szkoda. No, szkoda, szkoda. Tu są jeszcze takie meble. Ludzi tam trochę jest, patrzą, rozglądają się, kupują. A coś tu mamy oczywiście z dynią związane, no to już pokażę, bo przecież mamy jesień, także dekoracje są, można kupować, ustrajać sobie dom na tak zwane Halloween. Tu Wam chciałam pokazać 56 euro, jest to takie łóżko. Tak się wchodzi do niego. A materac jest nowy, słuchajcie. Cały zapakowany materac. No i tak to wygląda. Można kupić taką część.
No i jest wybór oczywiście w kanapach. 68 euro taka kanapa. 68 kolejna, 95 euro. Dwie takie części kanapowe. O, to jest ciekawe. Powymieniać tylko poduszki i fajny taki fotel. No to ten kosztuje 52 euro. Ok, i tam są jeszcze pozostałe meble. Zaraz sobie zobaczymy. No i tak to mniej więcej tutaj wygląda. Ale co tutaj jeszcze zobaczymy? Co tutaj jeszcze by mnie interesowało, to ten okrągły stół bardzo ładnie się komponuje. Tutaj fajne krzesła. 42 euro. 11 euro kosztują krzesła. Tak, fajny wzorek. Bardzo ładny stół. Stół 42 euro. No i jest trochę tych mebli. Tutaj są takie meble. No zobaczcie, jakby ktoś tutaj potrzebował, to nawet można łóżko takie specjalistyczne kupić dla chorych oczywiście. Z funkcją podnoszenia. Także no. I różne takie fotele. <laughs> Zobaczcie to jak jest. Normalnie myślałam, że to jest dzika, ale chyba nie. Takie miłe w dotyku, ale chyba z dzika to nie. Bo z dzika to by było szorstkie. 18 euro te krzesełko. Takie różne krzesełka tutaj są. Ta szafa całkiem ładnie się komponuje. Piękne drewno ładnie się tutaj błyszczy. Fajne. Bardzo ładne. 2,82 euro widzę kosztuje. A tutaj zobaczcie, jaka fajna szafa z lustrem. 82 euro. Bardzo ładne. I tutaj ta szafa kosztuje 82 euro. Tak, taka szafa wielka, ogromna szafa. Są takie płyty winylowe powykładane. Ta kosztuje 24 euro. Ta kosztuje tutaj 8 euro. No i tutaj jeszcze 6 euro, 8 euro. Takie różne. No i tutaj jeszcze jest trochę tych płyt winylowych. Takie różne tutaj są. Że widzicie, ogólnie jest taka kanapa tutaj. Mamy dużo lamp, a ja szukam lampy naftowej i coś. Nie widzę, moi kochani, słuchajcie. Ale tu jest skrzynia drewniana, oblepiona nalepkami różnymi. <laughs> O, zobaczcie, jaka tutaj kanapa się trafiła, taka jakby w kwiaty. Materiałowa, fajna, ciekawa.
No i coś dla dzieci tutaj można również znaleźć. Także zobaczcie, jakie fajne krzesełko, żeby dziecko mogło sobie siedzieć i jeść. 9 euro, a przy okazji bawić się kulkami. No, fajne, ciekawe, drewniane takie krzesełko. A tutaj mamy jeszcze takie krzesełko, taki stoliczek. Fajnie to wygląda. No, tutaj taka dziureczka jest. Jakieś robaczki namalowane. No, to jest tak jakby do szkoły, nie? Słuchajcie, albo do przedszkola. <laughs> Tylko że nie widzę ceny tego. Ale ciekawe, ciekawe. Tak do pokoju dla jakiegoś dziecka oryginalnie to wygląda, naprawdę. Fajna sprawa. No i tu jest trochę różnych, różnych zabawek. A ja na zabawki nie idę, bo szukam czegoś innego. I oczywiście dużo jest butów i do tego mamy takie różne sweterki. O, ten jest ładny. One tutaj kosztują mniej więcej 6 euro. Tak. Ale śliczne ananasy. 6 euro, słuchajcie. Bardzo fajne. A tu mamy jakieś w panterę chyba. Też 6 euro, tak. Tu mamy trochę spódnic. Cena 5,10 euro, takie w kwiaty. Ta jest fajna, 5,10 euro też. O, nawet taka się trafiła. Tu jakieś buty. O wow, jaka ciekawa, interesująca bluzka z takimi kieszeniami, zobaczcie. Ale fajne. <laughs> 6 euro. Także wszystkie rzeczy około 6 euro się kręcą. To jest ciekawa sukienka, bardzo ładna. Takie różne rzeczy. Tutaj mamy trochę kurtek. Trochę kurtek. Tu jakiś płaszcz. Wow. Tylko niestety nie przymierzę, bo nie ma mojej operatorki dzisiaj. No i trudno. O, takie ładne buty, 18,50 euro. Fajne. 6 i jedna druga. Fajne, ciekawe podbicie. A tu jakie niebieskie ekstra. Fajne. No i ogólnie można dostać takie bluzeczki. Tutaj we flamingi. 4,60 euro. A tutaj jakieś bluzki. Bieliznę można dostać. Takie buty, zobaczcie, ciepłe buty. A tutaj jakie koreczki, wow. Świetne. Takie koreczki. Bardzo ładne.
No i co, tutaj przejdziemy jeszcze trochę do kurtek. Niebieskie kurteczki, a ta jest fajna, ładna. Ta kosztuje 14,50. Tutaj jest taka. No, fajna. Tu jest jaki ładny płaszczyk Only. Wow, i ten kosztuje 8,60 euro, bardzo tani. Fajne. Co tu jeszcze zobaczymy? Tu zobaczymy różne takie płaszcze, kożuszki. To jest takie coś nawet. Wow, to jest fajne. Tak z motorem mi się kojarzy. 8 euro tylko bluza taka i to jest na pewno skajka, ale to jest fajne, fajnie wykonane. Pięknie. Tu mamy coś w moim guście, takie misiowe. <laughs> 14 euro. A jakie buty? Te buty 6,10 euro, takie żółte, fajne. Marco Tozzi. Marco Tozzi. Ciekawe. Tu jeszcze takie kurteczki są. Ta też jest fajna, taka na jesień. 14,50 euro, ale dosyć gruba. Tutaj jest taka. Wow. No, chętnie bym poprzymierzała coś, ale niestety. Fajne rzeczy. Tutaj czerwone nawet. Taki płaszcz Hugo. Hugo Boss. Hugo Boss. Zobaczcie, jaki piękny płaszcz. 20,50 euro. Takie ładne rzeczy. A tu jaka fajna kurtka. Fajna, fajna. Tylko szkoda, że już poszła tutaj. A to szycie tutaj jest uszkodzone. Ale ogólnie fajna. Ta też jest fajna. Dużo butów. No i mamy też trochę torebek. Torebki, torebki. W jakich cenach tutaj są torebki? O, tu jest cena 7 euro. Tutaj jeszcze takie torebki. Ta kosztuje 4 euro 10 centów. Ładna, zadbana. To jest taka. A tu jaka fajna zielona. No, ciekawa. Ona kosztuje 2,60. 2,60. <laughs> Pomarańczowa 2,60. No. I jeszcze jakieś białe.
O, tu jeszcze są płaszczyki w kolorze szarym. Jaki śliczny, wow, ale mi się podoba. No chętnie bym go przymierzyła. Bardzo ładny płaszczyk. Prześliczny. Elka to jest, słuchajcie, i guziki takie na czasie. On kosztuje 8,60, fajny. A to jakie piękne Zara Woman, proszę bardzo. Śliczne ciuchy. Co tu jeszcze możemy? O, takie futereczko. MK Vero Moda. Vero Moda. Co tu jeszcze mamy? O, jaka kurtka fajna. Błyszcząca. Ekstra. Trochę spódniczek dostaniemy. 5 euro. No, fajna. I jeszcze takie fajne spodnie, słuchajcie. 4,60. Takie różowe. No te to bym chętnie przymierzyła. Zara. Super, super spodnie. Na pewno bym coś sobie wybrała. 5 euro w większości spodnie. 5 euro 10 centów. A te jakie fajne. O, jaki super kolor. Nawet dużo nienoszone widać. No, 5 euro 10 centów. Chyba komuś jednak nie odpowiadał ten kolor. A dla mnie jak najbardziej. No ale widzę, że nie byłyby dobre dla mnie, bo nie jestem już taka chuda niestety. O, takie super. <laughs> Wow. Do odważnych świat należy, słuchajcie. Wybierać, przebierać, kupować. Zara. O, tu jakie kwiaty fajne. A to wszystko dla szczupłych, nie dla mnie. Ja już niestety takich chudziutkich to nie noszę. No gdzie 28 to już ile lat temu miałam? 15 lat temu może. <laughs> No i takie różne, różne, różne fajne rzeczy. No i też znajdziemy takie sweterki, takie ala wełniane. Ten kosztuje 6 euro 10 centów. Tutaj jest taka bluzka, fajna. 10 euro. No, trochę droga. A tutaj takie rzeczy różowe, taki delikatny róż, sweterki. Fajne, fajne rzeczy. O, jaki śliczny Vero Moda różowy, 6 euro 10 centów. Piękny. Tak szukam tego, żeby ten kolor ładnie pokazać. Śliczny kolor. A do tego buciki, zobaczcie, 10 euro 50 centów. Fajnie.
Zobaczcie, jak ładna komoda wysoka. Bardzo fajna. Tylko na przykład zmienić klamki i już by lepiej wyglądało. Taka by była moja propozycja. A tutaj są takie ciekawe, fajne lampy. Ta jest taka wielka. Kosztuje 24 euro. Ta z kolei kosztuje 15 euro. A ta jest jakaś śliczna, 9 euro. 9 euro kosztuje, bardzo ładna, śliczna. A ta tutaj kosztuje 12 euro. 12 euro i tutaj ta kosztuje 12 euro również. Bardzo ładna. Ta komoda, bardzo piękna komoda. Zobaczcie jeszcze tutaj, jaką można lampę fajną dostać. Taka wielka, ogromna, duża lampa i ona kosztuje 18 euro.